2 miesiące wolnego to zdecydowanie za mało. Dlatego przedłużamy wakacje. Gotowi? 3, 2, 1. Lecimy w kosmos z rodziną Greenów. Obiecujemy, będzie naprawdę odlotowo. Greenowie w Wielkim Mieście. Kosmiczne wakacje film. Premiera dzisiaj o 10 tylko w Disney Channel. Czy chcecie zobaczyć coś? Wow! To oglądajcie nowe przygody chłopca, dziewczyny, psa, kota, myszy i sera. Zaskakujące, odlotowe, magiczne. Po prostu włącz i oglądaj! Dziewczyna, chłopak itd. Nowy sezon od poniedziałku o 17:20 w Disney Channel.
Kiedy wymyślam nowe zabawy z moim rodzeństwem, zawsze robimy mnóstwo zamieszania. Wiesz, która księżniczka Disneya ma aż sześć sióstr? Zostań ze mną. Odpowiedź już za chwilę.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D3 Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem i wygodnym kroplomierzem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Byłoby super dosiąść smoka kresu. Wow! Ten Egg Drillster jest mega! Chciałbym się nim ścigać z Soniciem.
Moji Pops Adventure. Zabawa i zmieniające się emocje. Fantastyczna wyprawa w poszukiwaniu magicznych klejnotów. Kim jest strażniczka skarbów? By magię Moji Pops mieć zawsze przy sobie od Magic Box.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Zacznijmy zabawę.
Polly Pocket nowe zestawy, słodkie zwierzątka kryją mnóstwo niespodzianek. Wii, windą w górę. O, mama i maleństwo, podwójna zabawa. Zabierz ją w drogę, kompaktowe zestawy i torebka leniwiec Polly Pocket.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego.com.
Sekretny świat Soul Sensory masa wrażeń. Możesz stworzyć świat kosmiczny, tropikalny i syreni używając masy plastycznej, piankowych kuleczek, błyszczącego konfetti i tematycznych figurek. Sekretny świat Soul Sensory masa wrażeń dostępny w sklepach Biedronka.
A teraz odpowiedź na pytanie. Która księżniczka Disneya odważyła się wypłynąć poza rafę? Tak, to Vaiana wypłynęła poza rafę. Ruszyła przez ocean, by ocalić mieszkańców jej wyspy. Chcę być odważna, jak ona.
Prosto z uwielbianych filmów Disneya. Zupełnie nowe lalki księżniczki. Szukanie skarbów z Arielką, przygody z Roszpunką i przyjęcie w zamku z Bellą. Nowe księżniczki Disneya tylko od Mattel. Poznaj też Roszpunkę bajkowe włosy z pasemkami zmieniającymi kolor.
Hej! W sobotę 28 września świętujemy dzień z Biedronką i Czarnym Kotem.
Tej imprezy nie mógłbym odpuścić, tym bardziej, że są goście specjalni.
Dołącz do nas i oglądaj swoich ulubionych bohaterów przez cały dzień od samego rana. Dzień z Biedronką i Czarnym Kotem w sobotę 28 września od 6 w Disney Channel.
Na wywóz.pl pożycz do 3000, RRSO 0%.
Baw się z kanałem Disney Junior. Odwiedź niepowtarzalne atrakcje zainspirowane światem Ariel oraz Spidey'ego i Super Kumpli. Sprawdź się w wyjątkowych aktywnościach. Zobacz na planszy, kiedy i w której galerii blisko Ciebie się pojawimy. Wstęp wolny.
Leki z witaminą D mogą zawierać i to, i to, i to. Lek Ibuvit D3 to kapsułka, witamina D3 i olej z naturalnego krokoszu. I nic więcej. Bo w Ibuvicie D3 nic więcej nie trzeba. Lek Ibuvit D3, produkowany w unikalnym systemie Viqual Pro D, działa i profilaktycznie, i leczniczo, i możesz go stosować nawet przez cały rok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moji Pops Adventure. Zabawa i zmieniające się emocje. Fantastyczna wyprawa w poszukiwaniu magicznych klejnotów. Kim jest strażniczka skarbów? By magię Moji Pops mieć zawsze przy sobie od Magic Box.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Zacznijmy zabawę.
Fingerlings lubią mnie, Fingerlings bawią mnie, Fingerlings znają mnie, są tam, gdzie ja. Fingerlings wiedzą, gdy są na palcu. Mają ponad 70 dźwięków i reakcji. Fingerlings od Cobi. Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego.com.
Dlaczego miliony ludzi korzystają z Vinted? Bo wszyscy mamy za dużo rzeczy, których nie potrzebujemy albo już nie chcemy. Na Vinted sprzedasz zbędne ubrania i akcesoria wśród wielkiej międzynarodowej społeczności. Wystarczy kilka minut. Robisz zdjęcia, dodajesz ogłoszenie i sprzedajesz bez żadnych opłat. Nie nosisz, więc sprzedaj. Pobierz Vinted.
Sekretny świat Soul Sensory masa wrażeń. Możesz stworzyć świat kosmiczny, tropikalny i syreni, używając masy plastycznej, piankowych kuleczek, błyszczącego konfetti i tematycznych figurek. Sekretny świat Soul Sensory masa wrażeń dostępny w sklepach Biedronka.
Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest nie pamiętać, kim jesteś, kim są twoi rodzice albo kiedy są twoje urodziny? Oto Ayla, dziewczyna bez przeszłości. Jedyne, co może o sobie powiedzieć, to to, że kocha tańczyć. Po spotkaniu grupy Los Mirror odkrywa w sobie niezwykłą moc. Ciekawi, co wydarzy się dalej? Oglądajcie Ayla i Los Mirror. Nowy serial od poniedziałku 30 września o 19:20 w Disney Channel.
Greenowie w Wielkim Mieście Kosmiczne Wakacje film. Premiera dzisiaj o 10 tylko w Disney Channel.
Kosmos.